Na początek zaczniemy od losowania czterech zaproszeń na Dzień Kobiet do karczmy Czarci Młyn. Natalka losuje. Losuj, Natalka. Jeden numerek. Numer 62. Kolejny numerek. Kolejny numer to 40. Jeszcze dwa numerki. Numer 85. I numer 69. Kolejne losowanie to zaproszenia do Centrum Kultury Teatr. Może na początek spektakl Teczki, który odbędzie się 24 marca. Natalka, jeden numerek poprosimy. Numer 47. Kolejne losowanie to koncert Taki dzień zdarza się raz na 23 marca. Prosimy numerek. Numer 42. Kolejne losowanie już wkrótce. Rozlosujemy wtedy także gadżety GTŻ-u Grudziądz. Gratuluję zwycięzcom i do zobaczenia niebawem na stadionie przy ulicy Hallera.